I dzisiaj są numery właśnie dwieście sześćdziesiąt i dwieście sześćdziesiąt jeden. dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt jeden. Bo wiemy, że siostra jedzie, siostra Faustyna chciała mieć czystą wolę Bożą i ją przełożeni skierowali do Wilna. I jedzie po prostu z Krakowa do Wilna i, i pisze, to jest, i tutaj kontynuuje, pisze tak. Miałam pozwolenie wstąpić do Częstochowy. Po raz pierwszy ujrzałam Matkę Bożą, kiedy poszłam rano o godzinie piątej na odsłonięcie obrazu, modliłam się bez przerwy do godziny jedenastej i zdawało mi się, że dopiero co przyszłam. Matka tamtejsza przełożona przysłała po mnie siostrę, żebym przyszła na śniadanie i martwi się, że się spóźnię na pociąg. Wiele mi powiedziała Matka Boża. Oddałam jej swoje śluby wieczyste, czułam, że jestem jej dzieckiem, ona mi matką. Nic mi nie mówiła, o co, nic mi nie odmówiła, o co ją prosiłam. Dziś już jestem w Wilnie, maleńkie chałupki porozrzucane stanowią klasztor. Trochę mi się wydaje dziwne po józefowskich gmachach. Sióstr było osiemnaście, mały domek, ale wielkie życie wspólne. Wszystkie siostry przyjęły mnie bardzo serdecznie, co mi było wielką zachętą do znoszenia trudów, jakie na mnie czekały. Siostra Justyna nawet wyszarowała podłogę na mój przyjazd. To jest ten fragment, który chciałem tutaj jakby wspólnie z wami rozważyć i, i jest, jest ważny ten pierwsza rzecz, która siostra Faustyna wielokrotnie o tym mówiła i tutaj bardzo wyraźnie mówi o tym, ona pierwszy raz jedzie do Częstochowy, żeby wstąpić do sanktuarium maryjnego tam właśnie w Częstochowie i mówi, że ujrzała, znaczy ten obraz Matki Bożej, Matkę Bożą po raz pierwszy i ona nie mówi o obrazie, ale mówi o Matce Bożej. To znaczy jakby dla niej jest ta identyfikacja, która sprawia, że poszło o piątej rano do jedenastej, to jest szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, sześć godzin. I stoi tam, modli się przed obrazem, mówi, że zdawało mi się, że jak ten czas minął, tak, że dopiero co przyszłam przez te sześć godzin. To znaczy ona jakby staje, staje przed matką, z którą może, może otworzyć swoje serce, oddaje śluby, które złożyła, śluby, śluby wieczyste, które właśnie złożyła im Wcześniej nie, i oddaje jej wszystko. I co jest ważne, i, i, i potem i, znaczy te sześć godzin modlitwy, które spędza z Matką Najświętszą. I to jest też dla nas, jest dla nas takim wskazaniem. Jest taka książka In Sinu Jezu, który napisał taki oblat benedyktyński i napisał, i on i, i pisze, jakby zapisuje słowa Pana Jezusa, jakby stoi przed Najświętszym Sakramentem i zapisuje słowa, które przypisuje jakby Chrystusowi. I, i jest tam, warto czytać, ja to staram się czytać tak spokojnie, ale to mnie uderza właśnie w tym, że jest ta wielka, Pan Jezus szalenie podkreśla znaczenie Maryi i Maryja jest jedyną naszą drogą do Chrystusa. I to była, i warto przypomnieć to, co się działo w czasie Soboru Watykańskiego drugiego, że prymas Wyszyński, który sam mówił, że i ta książka, która wyszła przed jego śmiercią, wszystko postawiłem na Maryję. I on, jego Pan Bóg zabrał w dniu niebowstąpienia Pańskiego. I, Mary, i siostra Faustyna tutaj właśnie mówi o tej, ta jej modlitwa i to bycie przed nią, to wskazuje na tej, na ją, na tą, jaka jest, jaki jest jej kontakt z nią, jaki jest kontakt z Maryją, jak ona i, i mówi bardzo wyraźnie o tym. Oddałam jej swoje śluby wieczyste, czułam, że jestem jej dzieckiem, a ona mi matką. To poczucie, że ona jest moją matką. I to jest, proszę zobaczyć, to jest jakby szalenie takie bardzo obecne w dziejach polskich. I pierwszym świętym drugiego tysiąclecia chrześcijaństwa jest święty Maksymilian Maria Kolbe, który dla Niepokalanej chciał zdobyć cały świat. Prymas Wyszyński, który wszystko postawił na Maryję i był krytykowany na Soborze Watykańskim drugim przez wielu, wielu hierarchów, którzy tego nie rozumieli, jego nacisku, który sprawił i Paweł, błogosławiony papież Paweł szósty, z taką radością mówił o tym, że, że został dołączony do tego dokumentu dogmatycznego o Kościele, ten rozdział ósmy, który jest poświęcony całkowicie Matce Bożej, że Maryja prowadzi drogę naszej wiary. Dzisiaj słyszeliśmy o Abrahamie. Abraham jest ojcem naszej wiary. On uwierzył Bogu wbrew nadziei i, i Abraham, i, który właśnie prowadzi, jest jakby tym, tym znakiem Abrahama, tym jakby Abraham, święty Józef jakby wypełnia to, bo jest, tak się pokazuje właśnie tą, tą, tą zbieżność właśnie Abrahama z świętym Józefem, ale w tym dokumencie soborowym Maryja prowadzi pielgrzymkę naszej wiary. I tu jest, i to jest jakby znamienne dla narodu polskiego święty Jan Paweł drugi, który właśnie w, mile, w okazji milenium, on to zrozumiał, zrozumiał, kiedy pracował w Solwaju w czasie wojny. W czasie wojny był robotnikiem Solwaju i, i zabierał, jak szedł do, do, do pracy, to zabierał ten traktat prawdzi- o prawdziwym nabożeństwie Najświętszej Maryi Panny, świętego Ludwika Grignion de Montfort. I on tam właśnie odkrył to, co potem wypowiedział: totus tuus ego sum Maria et omnia mea tua sunt. Cały jestem Twój, Maryjo, i wszystko moje jest Twoje. To było też jakby echo tego jego czytania, rozmyślania nad tą pracą świętego Ludwika Grignion de Montfort. I, i właśnie ta, ten rys maryjny jest szalenie ważny. Święta siostra Faustyna właśnie pisze bardzo wyraźnie, proszę zobaczyć. Oddałam jej swoje śluby wieczyste, czułam, że jestem jej dzieckiem, ona mi matką. I jakby przed matką stojąc, przed tym, w ogóle zapomina o wymiarze czasu. Sześć godzin minęło tak, jak, jak po prostu i jakby dopiero co przyszła. I to jest, to jest bardzo charakterystyczne dla duchowości polskiej, która właśnie przez to, że ten pierwszy hymn narodowy Polski, Bogu Rodzica, przypisywany świętemu Wojciechowi, jest właśnie skierowany do Maryi jako matki. I jakże proszę zobaczyć, od, od tego ten hymn, jeżeli jest przypisany świętego, do świętego Wojciecha, to jest pierwsze milenium i, i on, i, i właśnie Maryja staje na początku naszych dziejów jako matka i dopiero wiele wieków później, w tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym roku, jest koronowana jako królowa Polski. I tym, który pisze te śluby jasnogórskie, święty Andrzej Bobole.
I właśnie to jest szalenie ważne w naszym życiu duchowym, ta droga, droga maryjna. I to ten oblat benedyktyński w tej książce In Sinu Jesu, to jest uderzające, jak on podkreśla, jakby cytując te słowa Pana Jezusa, to można to przyjąć, można nie, bo to jest jego, ale widać w tym jakaś wielka głębia jest i uderza w tych lekturach, w tym, z jaką mocą Pan Jezus mówi o Maryi, o Matce. I jest, jest taka fundacja w Polsce, w Poznaniu, nazywa się Totatua. To jest fundacja, która założona przez takiego pana Adriana Pakułę, która właśnie wypowiedziała, to znaczy ten pan jakby cytuje słowa takie, które szalenie pomagają, a po Komunii Świętej na przykład często powtarzam. I te słowa właśnie: Panie Jezu, kocham Cię miłością Maryi, Maryjo, kocham Cię miłością Jezusa. Panie Jezu, kocham Cię miłością Maryi, Maryjo, kocham Cię miłością Jezusa.
Taki akt oddania.
Akt oddania.
Właśnie my to mówimy po angielsku, teraz jest Novena Mass. Przedtem w dwóch kościołach była, Saint Peter Chanel była w, w Saint Catherine of Siena, w Caroline Springs, teraz jest Melton.
Tak? Aha.
I właśnie taki długi akt oddania właśnie, że tylko po angielsku właśnie, że kocham Cię miłością Maryjo, kocham Cię miłością Jezusa i Jezu, kocham Cię miłością Maryi. Jest też to rozwinięcie takie.
I, i proszę zobaczyć, bo, bo y, y, Matka Najświętsza najbardziej ukochała Chrystusa, jest jej synem, i się począł w jej łonie. Ale i, i, i właśnie Jezu, kocham Cię Maryi, miłością Maryi i Maryjo, kocham Cię miłością Jezusa.
Piękne.
I to jest, i warto pamiętać, to są proste akty, które nam szalenie pomagają na modlitwie. I, i, i właśnie ta, ten rys maryjny u świętej siostry Faustyny jest naprawdę dominujący. I to jest coś, co warto, warto pomyśleć, warto zobaczyć, jaka jest rola Maryi w moim życiu, w moim osobistym życiu modlitwy. Jak ja odkrywam to, bo to, co podkreślają na przykład święta Margarita Maria Alacoque, podkreśla, że Maryja została nam dana z krzyża, to znaczy, bo Chrystus nam daje matkę i ona przyjmuje to, myśmy się stali jej dziećmi pod krzyżem. Ona, i to pięknie mówił prymas Wyszyński, Maryja, kiedy rodziła Jezusa, nie czuła bólów rodzenia, a kiedy nas rodziła pod krzyżem, miecz przeszył jej serce.
I to jest właśnie powiedzenie prymasa Wyszyńskiego, który tak wielokrotnie właśnie mówił. I, i ten, proszę zobaczyć, warto zobaczyć wszystkich świętych polskich w ostatnich, w ostatnich dziesięcioleciach, czy jaka jest rola Maryi w ich życiu.
No tak, to nie tylko ojciec Wyszyński szedł śladami Faustyny, świętej Faustyny, ale nasz ojciec Jan Paweł drugi tak samo oddał się całkowicie właśnie
Całkowicie. On oczywiście.
Cały twój.
Maryi.
Cały twój.
Całe, całe swoje życie jej poświęcił.
I proszę zobaczyć, on umarł w pierwszą sobotę miesiąca. Pierwszą sobotę miesiąca przy dniu Święta Bożego Miłosierdzia.
Hmm.
I to jest, to jest jakieś takie wielkie dla nas wskazanie. To jest ten pierwszy, pierwszy element, który chciałem bardzo mocno podkreślić, bo to jest bardzo ważne w naszym życiu. I jakby ten drugi, siostra Faustyna przyjeżdża do Wilna z Krakowa, gdzie jest ten, uważa, że Kraków to jest to wielkie gmachy, ten budynek, który ofiarował książę Lubomirski siostrom. I chociaż wcale takie wielkie gmachy tam w Łagiewnikach nie są, ale ona tak to widzi, a tutaj takie chałupki, małe, malutkie chałupki rozrzucone stanowią klasztor.
No wtedy w Wilnie to mogło być, tak?
No właśnie, i, ale co jest, że to było dla niej, bo ona chciała czystą wolę Bożą i siostra, siostra, matka generalna ją wysyła do Wilna, jakby do, z tych gmachów krakowskich do tych chałupek wileńskich.
Tak.
I, i, ale mówi o tych wspólnotach, że osiemnaście sióstr, ale wielkie życie wspólne. Jakże pięknie pisze, wszystkie siostry przyjęły bardzo życzliwie, bardzo serdecznie, co mi było wielką zachętą do znoszenia trudów, jakie na mnie czekały. I siostra Justyna, siostra pisze o niej, bo to jest jakby jej przyjaciółka. I siostra Faustyna potem wspomina o tej siostrze, nawet wyszorowała podłogę na mój przyjazd. Po prostu taki, żeby ona się czuła dobrze, żeby to było czysto w tym pokoju. To, to była cela zakonna, gdzie po prostu warto zobaczyć w Łagiewnikach, jak wygląda ta cela siostry Faustyny. To było łóżko, było, była miednica, dzban z wodą i jakiś taki nakaslik czy coś, krzesło, nic więcej. To były, ale, ale podłoga była czysta. I to jest po prostu Jedzie i tam się wypełnia właśnie w takich, tak jak Pan Jezus narodził się w Betlejem w stajni, to Wilno staje się dla siostry Faustyny jakże ważne, bo tam właśnie zostanie namalowany obraz Bożego Miłosierdzia, tam spotka księdza Sopoćkę, właśnie w tych malutkich chałupkach, w tej wspólnocie, ważne stało. I dlatego i, tylko jedną rzecz jakby kończąc, chcę powiedzieć, jak było w życiu świętej Margarity Maria Alacoque, i spowiednikiem królowej angielskiej Mary Stuart był, ojciec, był święty, święty nasz ojciec, nie, nie, ucieka mi teraz, ale ucieka mi imię, zaraz zaczynam mieć coraz większą sklerozę, którą,
Join the club.
tak, Klaudiusz de la Colombière. Klaudiusz de la Colombière, który, on był spowiednikiem królowej angielskiej, na dworze królewskim był i nagle przełożeni go wysyłają do Paray-le-Monial. To był wioską. I on tam y, przyjmuje to, przyjmuje to posłuszeństwo jako takie wolę Bożą i staje się spowiednikiem, bo tam jest, są siostry, siostry wizytki i nie wie, tam jest właśnie wśród tych sióstr wizytek jest święta Małgorzata Maria Alacoque. I on składając te siostry, on był tym, święty Klaudiusz La Colombière, który rozeznał, że to, co w niej się dzieje, jest pochodzenia Bożego. I ją umocnił. I on się stał jakby tym rzecznikiem kultu serca Pana Jezusa. Ale tak jak siostra Faustyna z tych, jak mówi, gmachów krakowskich, które wcale takimi wielkimi gmachami nie są, jedzie do tych chałupek i tam się dzieją wielkie rzeczy. I Pan Bóg właśnie, to jest taka logika Boża, gdzie właśnie w tym takim, takiej prostocie, takim obdarciu dokonują się wielkie rzeczy. Tak jak w życiu Klaudiusza, świętego Klaudiusza La Colombière, który właśnie na tym Paray-le-Monial, on tam umarł potem, to był jego koniec jego życia, ale dokonał wielkiej rzeczy właśnie, bo Pan Bóg się nim posługiwał i Pan Bóg go wysłał właśnie tam, nie, niezależnie od tego, co on przedtem robił. To tyle, co chciałem powiedzieć. Bardzo proszę bardzo.